Cześć, oglądać kanał Kolorowe Fikołki. Ja się nazywam Kuba Szczepanek i dziś mam przesłuchanie. Później wam nagram. Życzcie mi powodzenia. Do zobaczenia za chwilę. Mam nadzieję, że występ mój się wam podobał. W tym roku jeszcze nie ma egzaminów, ale są już w kolejnym. Jak wam się oczywiście występ spodobał, to muszą być łapeczki. Do zobaczenia. Cześć!